Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku Dzieje się w Bałtowie. Zanim jednak opowiemy Wam, co czeka na Was w lipcu, powróćmy jeszcze do czerwca. Obfitował on w wydarzenia. Na terenie naszego obiektu odbył się rodzinny piknik Camper Team, Jurassic Warriors, czyli Mistrzostwa Polski w kickboxingu, Dzień Dziecka, zlot pojazdów amerykańskich, wyczekiwany przez wszystkich miłośników cztery na cztery rodzinny rajd Bałtowskie Bezdroża Dragon Winch Family ku słowiańskim korzeniom. Miesiąc ten zakończyliśmy energicznie i w gronie najlepszej publiczności. Mowa oczywiście o O R W Festival, czyli oficjalne rozpoczęcie wakacji. Wydarzenie to zgromadziło wiele fanów muzyki hip-hopowej i klubowej. To, co wydarzyło się przez te dwa dni, było niesamowite, ale to nie koniec, bo widzimy się za rok. Lipiec rozpoczynamy drugą edycją festiwalu Wszyscy Jesteśmy Jedno. Tegoroczne hasło to festiwal świadomościowy łączący kultury. Organizatorem wydarzenia jest festiwal Wszyscy Jesteśmy Jedno, Królestwo Wolnych Słowian, a wydarzenie trwać będzie do dziewiątego lipca. Na uczestników wydarzenia czeka wiele wykładów, występów artystycznych. Poza wykładami koncerty, a na scenie pojawi się między innymi Gaja czy Echo Rodu. W dniach czternastego szesnastego lipca na terenie Bałtowskiej Okręglicy odbędzie się zlot najlepszych pojazdów tuningowych w całym kraju. Mowa oczywiście o Jurassic Cars Party. Pojazdy wybierane są drogą selekcji online. Na uczestników czekają konkursy, a wieczorem Party Hard, podczas którego na scenie wystąpi D J Szklan. Zainteresowani wydarzeniem zapraszamy w sobotę w godzinach dziesiąta dziewiętnasta. Wstęp na wydarzenie jest płatny. W lipcu na terenie Feniks Areny czekać będzie na Was nowa atrakcja, to Bumper Cars. Gwarantujemy, że zapewni ogrom atrakcji dla wszystkich odwiedzających. Atrakcja będzie znajdować się w pakiecie kompleksowym i dostępna będzie w godzinach pracy naszego obiektu. Później zapraszamy wszystkich miłośników jazdy na frotkach do Feniks Areny. Szczegóły na stronie internetowej. Wybierając się na safari, czyli do górnego zwierzyńca, z pewnością zobaczycie nowych mieszkańców. To lamy, alpaki i żubry. Wakacje to czas, kiedy na terenie naszego obiektu rozpoczynamy letnie obozy jeździeckie oraz półkolonie. Uczestnicy rozwijają tu swoje zainteresowania, korzystają z naszych atrakcji, a przede wszystkim dobrze się u nas bawią. Wizyta w Bałtowskim Kompleksie Turystycznym to dawka dobrej zabawy. Do zobaczenia w Bałtowie!